Nie wiem, czy oglądacie taki kanał Łowcy P D F-ów, że tak to powiem. To jest chyba E C P U, jeśli się nie mylę. No i ostatnio na ich kanale widziałem, że złapali faceta z Tunezji, no faceta, gościa z Tunezji, bo ciężko nazwać to w ogóle człowiekiem. Wypisywał tak okropne rzeczy, że nawet sobie nie zdajecie sprawy, co ten koleś pisał do dzieci, jak on musiał tym dzieciom zryć psychikę i to wszystko. dwanaście, jedenaście lat i do kobiet w Polsce też, nie? No kogo to się wpuszcza do, do kraju, to masakra. Wystarczy nam tych polskich. Kurde, no nie, nie mogę tutaj mówić, bo mi zaraz filmik usuną. Wystarczy, że w Polsce jest Polaków tyle, którzy też tak robią. Fajnie, że taka organizacja jest, że ich łapie, bo naprawdę strach o własne dzieci. Dziwię się też, bo często jest tak, że niby przyjeżdża policja, zabiera ich i za jakiś czas ich wypuszcza i oni są wolni. No, przecież tacy ludzie tak szybko się nie zmienią.